Wszystkim cześć, moi drodzy, wy na kanale Maroko dwa jeden trzy siedem i dzisiaj ze mną jest nowy kanał na YouTubie Filosa dwa jeden trzy siedem. Dzisiaj z nim będziemy grali w World of Tanks i wbijać nowe czołgi. Potwierdź, potwierdź to, Filosa.
Jestem tutaj.
Dobrze, i zaczynamy pierwszą rundę. Filosa dwa jeden trzy siedem, czołg Panzer, ja R H M B W T. Dobra, Filosa, gdzie jedzie?
Jadę w prawo.
Dobrze, zrozumiałem, a ja jadę prosto, teraz prosto, to chodź do mnie.
Okej.
I wszystki, i to wszystko. A, w ostatnim moim wideo nie nabrało się dziesięć lajków ani dziesięć subskrypcji, ale próbowaliście coś subskrybować na moim kanale. W short, w shortsach były subskrybenci, ale nie nabraliście i małca nie kupuję na razie. Musicie na razie nazbierać. A teraz gramy dalej i sprawdźcie aktywność lajkami, subskrybentami, żeby wam podobał się ten kontent. Dobra, Filosa, widzisz tam czołga?
Tak.
No dobra, jak widzisz, to patrz teraz. Podjeżdżamy do niego, tylko nie zgiń, proszę cię.
Okej, nie zginę.
Dobra, to teraz jedziemy do niego na K P Z siedemdziesiąt. Dobra, ty masz tysiąc żyć, tysiąc pięćdziesiąt, ja mam tysiąc sto pięćdziesiąt, podobne. No dobra, jak jest, to ma nas wykryli, prawda?
No, tak. Zaraz ja go wstrzelę.
Dobra, strzelił się pogonię!
Nie!
Ty już
On mnie pięćset H P zadał!
Co jest? Mi też zwalali pięćset siedemnaście!
Szybko atakujemy go!
Rozumiesz?
Nie!
Dobrze, trafiona, jest trafiony, dobra.
Dobrze.
Filosa, dawaj! Nie zgin tylko, ja się leczę.
A, mnie zginąłem!
Co? Ile zadali ci?
A, nie zginąłem!
No co jest? Zadaje ci czterysta siedemnaście, widziałeś to?
Tak.
Dobra, widzę tutaj czołga, no ja nie wierzę, nie trafiłem. A wiecie, że na moim kanale mój Filosa dwa jeden trzy siedem, na jego kanale, on też ma dobre czołgi, to też jego subskrybujcie. Będziecie mieli link, link w opisie tego kanału, mnie też subskrybujcie, jak mnie zasubskrybujecie, to zagram jeszcze z nim i będzie więcej kon-, kontentu, prawda?
Tak.
Dobra, to jak to zrobimy, to on jeszcze raz ze mną zagra, a kto ze mną chce zagrać, to podajcie może linki, to może zagramy, ale tylko i wyłącznie dziesięć subskrypcji, dziesięć lajków, to jest takie minimum. Ja na razie początkowym kanałem jestem, ale wiecie, można zacząć. A u mnie, u Filosa ma ile subskrypcji?
siedemnaście.
No też mało, ale ja jakoś go zobaczyłem na YouTubie. To z nim właśnie gramy. Was też mogę zobaczyć, nawet jeśli będziecie mieli jednego subskrybenta, ale musicie mnie subskrybować. On akurat mnie subskrybuje i znalazłem go w World of Tanks, bo mi podał nick. Dobra, jest trafiony, uff, pięćset pięćdziesiąt H P. A co ty teraz robisz?
Wybieram czołg.
Dobrze, Filosa, to wybieraj, podlepszaj i korzystaj z tego czołgu, bo musimy wbić dalej. Ale wiesz, Filosa, jaki twój musi być limit, żeby zagrałeś lepszymi czołgami?
E, maksymalnie to dwadzieścia, dwadzieścia subskrypcji i lajków.
Dobra, dwadzieścia lajków, dwadzieścia subskrypcji, to jest dosyć porządnie.
Ale wiecie, jak nazbieracie, to będzie już miało wiele lepsze czołgi. Ale żeby być minimum, on zagra jeszcze raz ze mną, jeśli będę, będzie na tym kanale pięć subskrypcji, pięć lajków i u Filosy dwa lajki i dwa subskrybenci. Wtedy zagram automatycznie. Zabili mnie, no co to jest, no. Ja nie wiem, ale ja właśnie wam mówiłem coś takiego. Dwie subskrypcje, dwa lajki i wszystko będzie u niego, u mnie, zagramy, dobra. Filosa?
Jestem gotowy.
Dobrze, to jeden już! Następne czołgi, co tam sobie podlepszy... Podlepszyłeś się?
Tak.
No dobra, to teraz co, wygramy czy przegramy?
Myślę, że wygramy.
No i tak trzymać! Dobra, następna runda się zaczyna. Start bitwy za trzy sekundy, dwie, jedna sekunda, gdzie jedziesz?
Za tobą.
Dobrze, jak jedziesz za, za mną, to wtedy musimy sprawdzić wszystkie bazy. No i wiesz, jak sprawdziłem wszystko, to uważaj, żeby się nie zabić. Ale ogólnie to, to ty masz jakie nowsze czołgi będziesz miał, ale to trzeba mieć tylko subskrypcje, lajki, wyświetlenia, komentarze, wszystko żeby mieć. Na moim kanale też, bo to będzie ogólnie. U mnie tylko pięć lajków i pięć subskrypcji to minimum, a u niego to dwa lajki i dwie subskrypcje. Dobra, widzimy czołgu. Co?
O!
Ile ci zadali?
Aż siedemset H P.
Co jest? Jakie to są czołgi? Dobra, zaraz zemsta będzie. Ba, nie, nie jest gaśnica. Co?
Nie!
Ty już nie żyjesz! Jakim cudem ty już nie... Filosa, przecież dopiero runda się zaczęła, to już nie, nie żyjesz? To jest chyba najszybsze zniszczenie, ty po prostu za mocno się wychyliłeś, ale ty, jak to się stało?
Miał bardzo mocny strzał.
Aha, mocny strzał. To jeszcze się podlepsz, podlepszasz się?
No.
No i dobra, ale ja spróbuję też jego teraz strzelić. Ciekawe, czy to będzie wygrana, przegrana, dobra. Ale na razie to ja też mnie zabili trochę H P, ale wiesz, jeśli tak Filosa będziesz grał, to ja nie wiem, jak my to zdobędziemy czołga.
Zdobędziemy, zdobędziemy.
No dobra, jak tak myślisz, to zdobędziemy. Mam tylko siedemdziesiąt sześć H P, co jest? Ja nie wierzę. Jak to? A po pomóżcie nam wbić czołgi, zasubskrybujcie, zalajkujcie. Dobra, teraz jest, nie wiem, to jest jakiś strzał, bo to ktoś mnie widzi, żeby uważać, bo siedemdziesiąt sześć H P to przecież na strzała jako orzeszek, prawda Filosa?
Tak.
Dobra. Ja nie wierzę. Co tu się dzieje, dobra? No i ja nie wierzę. No co to jest? No jakim cudem mnie już tak szybko zabili? O co chodzi? Dobra, Filosa, jesteś znowu gotowy?
Tak.
Podeprzony?
Tak.
Wygramy?
Tak.
Dobrze! To wszystkimi! Dobra, ja teraz jestem bardzo dobry, a ty jesteś na praktycznie końcu, przed końcem, prawda?
Prawda.
No i widzisz to. Dobra, bitwa się zacznie za pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Gdzie jedziesz?
Do C.
Do C, bazy C, tak?
Tak.
No dobra, to ja zaraz tutaj sobie też właśnie pojadę do C, jak ty jedziesz do C. Dobra, jedziemy z tobą, dawaj do C razem, okej?
Okej.
Dobra.
Rozumiesz to?
Tak.
No dobra, to jedziemy, ale znowu masz się nie zabić jako pierwszy. Proszę cię.
Nie zabiję się.
No dobra, no dobra, jak się nie zabijesz, to się nie zabijesz. I dobra, teraz sprawdzamy, a pod tamtym moim filmem nabrało się tylko jedno wyświetlenie. To mało bardzo, nabieramy więcej. Dobra, M I jeden, M I jeden, prawda Filip, M I jeden?
Tak.
No dobra, to jeśli M I jeden, to C już praktycznie zajęte. Dobra, M I jeden, M I jeden, M I jeden, o kurczę, ktoś nie sprawdzi, u ciebie to sprawdzi.
Tak, mnie ktoś sprawdził.
No właśnie, znaleźli nas. A to jakieś chłopy, jak niby nas mogli znaleźć, wiesz jak?
No nie wiem.
No to dobra, jak nie wiesz, to nie wiesz. Dobra, ja teraz uciekam, bo widzę, że na mapie, na mapie blisko A, właśnie blisko A jest dużo bardzo czołgów, to weź uważaj.
To ja też uciekam.
Mhm, dobrze. Jedziemy dalej. Dobra, D jest zaje przejęte przez nas akurat. A ty, Filosa, gdzie chcesz jechać?
Staram się jechać za tobą.
No to dobrze, jak się starasz, to się starasz. No dobra, to będzie dosyć dobra gra. Temu, że my na razie wygrywamy po przejęciu bazy. A ty jak się czujesz, że wygramy chyba tą rundę?
Wygramy, wygramy.
Ale bardzo fajnie się czujesz?
Tak.
No dobra, uważaj na sektor tylko zaznaczyłem. Dobra, jest Tiger jeden, BAM! Nie ma go! Jest, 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 jest! Pierwsze zabicie w tej rundzie. Dobra. Co? Już dwa razy! Widzicie tylko, jak to się dzieje? Raz kogoś zabijesz i automatycznie jest strzał. A ty, Filosa, na razie nie dostałeś żadnego obrażenia. Czemu tak?
No, bo się chronię.
No dobra, to jak się chronisz, to się chroń. Ale widzimy K W trzy, widzimy K W trzy, tylko K W trzy, to najgorsze K W trzy. Rozumiecie, K W trzy, już jednego zabił K W trzy, co jest tutaj? Co jest grane? Dawaj, Filosa, strzelaj, no jak ty strzelasz? Ty nie umiesz strzelać, czy co?
Celownik się za szybko rusza.
A ja trafiłem kogoś w gąsienicę! Gąsienicę i krytyczny strzał! Dawaj, Filosa, dobij go! Czekaj, już dobra, nie żyje, myślałem, że żyje już, ja już tak pomyślałem. To trzeba było mówić Filosa, mów mi!
Dobro, będę mówił.
No to dobrze, jak będziesz mówił, to mów, a nie siedzisz cicho, przecież to jest kanał i możesz się odzywać, a nie cichutko być, prawda?
Prawda.
No właśnie, dobra, ja będę próbował zająć B, ty jedź gdzieś indziej, dawaj na A.
A już zauważyłem typka.
Dobra, jak zauważyłeś typa, to dobrze. Ale ogólnie to widzicie. Dobra, jest, jest, dobrze.
U mnie cel jakiś jest rozłamany.
Celownik?
Tak, bo u mnie czemuś w ogóle nie strzela, gdzie ja strzelam.
No dobra. Mhm. To musisz jakoś chyba za dobrze się podlepszyłeś. Chyba tak, że celownika już nie masz. I oj, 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 Filosa. Mówiłem, polepszy się dobrze. Dobra, sprawdzę ciebie. Dawaj, strzelaj go, no.
Dobra.
Jak strzała poleciała trzy razy, trzy metry dalej. Co ty, jak ty strzelasz?
No właśnie nie wiem.
Został, został nam jeden czołg. Co jest? Jakim cudem? Ej, wiecie, że ogólnie widzowie, jeśli wy nabierzecie dwadzieścia lajków, dwadzieścia subskrypcji w ciągu, w ciągu dziesięciu dni od tego, od tego dnia, to wtedy, jak właśnie to nabierzecie, od razu wam mówię, będziemy robić, że będą ekrany moje i Filosy dwa jeden trzy siedem. Zrobimy tak, że będą wyświetlane jego momenty, moje momenty, ale to tylko jak zdobędziemy dwadzieścia subskrypcji i dwadzieścia lajków w ciągu dziesięciu dni. No może by trochę więcej, ale to na wszystkim i to na razie. Filosa dwa jeden, pożegnaj się.
Wszystkim pa!
I ja mówię pa!